Łuzki. Niewielka miejscowość niedaleko Łosic, w której życie na pierwszy rzut oka toczy się powoli i ospale. Ale to tylko pozory.
My dziewczyny z K G W wszystkich was witamy. Naszą wioskę i mieszkańców chętnie rozkręcamy. To jest nasza łuzecka krew, to jest nasza misja i cel.
Z taką energią działa w Łuzkach Koło Gospodyń Wiejskich, wyjątkowe nie tylko w skali regionu, ale i kraju, ze względu na wiek członkiń koła.
Wszystkie chciałbyśmy obalić ten stereotyp, że e, tylko dojrzałe kobiety mogą e, zajmować się właśnie takimi inicjatywami, jakie my tutaj próbujemy e, realizować. No, w naszym kole naj, no w sumie średnia wieku myślę, że jak powiem, że dwadzieścia pięć siedem lat, no to, no to na pewno nie przesadzę.
My chęci, pomysły szalone, by do przodu zrobić znów krok. Aż burmistrza głowa już boli, znowu one i znowu coś chcą. Z nami są nasi sprytni strażacy, co do pracy się rwą, że ho, ho. Razem tutaj działamy dla wsi, chociaż czasem problemów jest sto.
Młodego ducha widać w śpiewie i tańcu, ale nie tylko. Równie ochoczo wygląda tu praca w kuchni, a potrawy z Łuzek zachwycają podniebienia znacznie dalej niż tylko w samej miejscowości.
Specjalizujemy się w, w, w ciastach różnego rodzaju. Robimy pierogi, rolady ziemniaczane. Byliśmy w maju na Bitwie Regionów, gdzie zrobiłyśmy bigos z dziczyzną i czerwoną porzeczką. Zajęłyśmy tam pierwsze miejsce i jedziemy do Poznania jako reprezentacja Mazowsza.
Choć członkinie K G W Łuzki same są młode, to już wychowują swoje następczynie, czasem w kuchni, a czasem doskonaląc umiejętności rękodzielnicze. No i śpiew, który bez najmłodszego pokolenia łuzeczanek zwyczajnie nie mógłby się odbyć.
My dziewczyny z K G W wszystkich was witamy. Naszą wioskę i mieszkańców chętnie rozkręcamy.
I rozkręcać będą, a to znak, że o inicjatywach K G W Łuzki głośno będzie jeszcze nie jeden raz.